Moi drodzy, przed chwilą usłyszeliśmy relację naocznego świadka, świętego Jana, apostoła, który właśnie w swojej Ewangelii opisał pojmanie, osądzenie, drogę krzyżową, biczowanie, mękę, śmierć Pana Jezusa na krzyżu. Ta relacja świętego Jana jest chyba najbardziej dokładna, szczegółowa, bo tutaj również odnajdujemy ten wątek, że Pan Jezus był zaprowadzony przed sąd arcykapłanów, faryzeuszów, Annasza, Kajfasza. Tutaj znajdujemy zaparcie się Piotra i rozmowę Piłata z Panem Jezusem. Tutaj Pan Jezus mówi, że tak, On jest królem, ale królem nie z tego świata. I przyszedł na ten świat, aby dokonało się to, co było przewidziane przed wiekami. Bo Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I tutaj jesteśmy w tym opisie z Panem Jezusem pod krzyżem. Jesteśmy wraz z Jego matką, z niewiastami i z umiłowanym uczniem Janem, który towarzyszył Chrystusowi. On jako jedyny z tego grona 12 był cały czas ze swoim Panem i Mistrzem i aż pod krzyż.
Pan Jezus dokonał dzieła zbawienia na drzewie krzyża. I możemy się zastanawiać, czy nie było innego sposobu, czy nie można było inaczej. Ale Pan Jezus wybrał takie narzędzie zbawienia. Krzyż, czyli sposób karania za najcięższe przestępstwa, za największe zbrodnie. Takie ukrzyżowanie było dodatkową torturą, a jednak Pan Jezus właśnie wybiera taką drogę i taki sposób. I odtąd krzyż Jezusa staje się znakiem zbawienia. Choć jak powie święty Paweł, dla Żydów będzie zgorszeniem, a dla pogan głupstwem. Ale dla nas, którzy uwierzyliśmy w naszego Pana i Zbawiciela, będzie znakiem zbawienia i znakiem miłości. I dzisiaj ten krzyż nam towarzyszy. Jest jak latarnia morska, jak drogowskaz, jak światło, które wskazuje nam drogę. I wiemy, że to jest znak miłości. To jest wielki znak dodawania, łączenia nieba z ziemią i ludzi wzajemnie między sobą. To jest wielki znak solidarności Boga, który przyszedł do swojej własności, który przyszedł do swoich sióstr i braci, aby ich odkupić, aby ich zbawić, aby nadać sens każdemu cierpieniu i aby cierpienie znoszone wraz z Jezusem i krzyż dźwigany wraz z Nim był rzeczywiście krzyżem zbawienia i cierpienie by także miało swój zbawczy sens. Moi drodzy, dzisiaj uwielbiamy Jezusa, naszego Pana i Zbawiciela. I za chwilę będziemy właśnie oddawać nasz hołd Temu znakowi zbawienia. Krzyż będzie aż do skończenia świata znakiem miłości, przebaczenia, ofiary i znakiem, który wyryty jest w naszych sercach zawsze wtedy, gdy uznajemy Jezusa za naszego Pana i Zbawiciela. Niech Jezus odbiera chwałę od nas, od każdego z nas. Przez adorację krzyża wyrazimy naszą miłość i nasze dziękczynienie za dokonane dzieło zbawienia.